Mrok za oknem już zapada, mistrz do stołu właśnie siada.
Ciemno, świece trzeba palić.
Drugą dworską skończył walić.
I nie przeszkadzaj kamery.
W kałamarzu pióro moczy i w odmęty sztuki kroczy. Ody, baśnie i ballady wypełniają umysł cały.
Bez serc, bez ducha, to szkieletów ludy. Młodości dodaj mi skrzydeł.
Pisał, tworzył, opowiadał, w rymy myśli swoje składał, wersów już wymyślił wiele.
Razem, młodzi przyjaciele. Ten kawałek dedykuję moim ziomkom filomatom. Słowo i poezja. W szczęściu wszystkiego są wszystkich cele. Jednością silni, rozumni szałem. Razem, młodzi przyjaciele!
Mistrz w zaciszu swym domowym myśli nad pomysłem nowym. Ogień już w kominku płonie, Adam pióro bierze w dłonie.
Dobry wieczór, jestem Adam, napiszę dziady i spadam.
Pisał, tworzył, opowiadał, w rymy myśli swoje składał, a że wiało trochę nudą, to się z biegu wziął za drugą. Siedzi, myśli, weny szuka, lecz się tylko w głowę puka. Palenisko nagle zgasło i coś przeraźliwie trzasło.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Deep in the night, I'm looking for some fun. Deep in the night, I'm looking for some love.
Mroczna mara nagle znika, wtem natchnienie go przenika. Ogień znów w kominku płonie, Adam pióro bierze w dłonie. Pisze, tworzy, opowiada, w rymy myśli swoje składa. Tak godziny mu mijają, nowe strony wciąż powstają, drugą część już skończył prawie, dodał także o tej zjawie.